Bardzo dobrą skutecznością popisali się piłkarze KP Brzeg Dolny, gromiąc na własnym boisku w derbach powiatu zawodników z Wołowa 1-2 i rewanżując się tym samym za zeszłoroczną porażkę. W sobotnie popołudnie w ramach czwartej kolejki Wrocławskiej Ligi Okręgowej podopieczni Jerzego Szalińskiego podejmowali na własnym boisku zespół MKP Wołów. Od samego początku inicjatywa leżała po stronie piłkarzy KP. Mecz ułożył się idealnie dla gospodarzy, którzy objęli prowadzenie już w pierwszej minucie spotkania. Otwierającą bramkę zdobył Marcin Soberka. Dobrze dysponowani tego dnia zawodnicy KP byli bardzo groźni w szybkich kontratakach. W 30. minucie jedna z takich akcji zakończyła się drugim trafieniem dla KP. Na 2-0 wynik podwyższył Dawid Hernik. Kolejne bramki padły już w drugiej połowie spotkania. W 60. minucie piłkę do bramki skierował Przemysław Bobkiewicz. Wynik meczu na 4-0 ustalił w 75. minucie Dominik Maziarz. Przed utratą kolejnych bramek uratował piłkarzy z Wołowa dobrze dysponowany tego dnia bramkarz MKP Bartosz Granat.
Liga ruszyła, mamy czwarte spotkanie za nami. Wygraliśmy dzisiaj prestiżowy pojedynek derby powiatu wołowskiego. Chcieliśmy się zrehabilitować za ostatnie derby, które przegraliśmy u siebie 2-1. Wygraliśmy przekonująco, cieszymy się z tego, przygotowujemy się myślami już do następnej kolejki.
Mimo wysokiej wygranej pojawiło się kilka znaków zapytania spowodowanych obecną sytuacją kadrową zespołu. Jak mówi Jerzy Szaliński, trudno wejść w ligowy rytm, ponieważ każdy mecz grany jest w innym ustawieniu i w innym składzie.
Trudno nam wejść w ten rytm ligowy. Gramy każdy mecz w innym ustawieniu, każdy mecz innym składem. Pomału wykruszają się zawodnicy, dużo jest kontuzji. Dzisiaj nie grało trzech podstawowych zawodników. W ostatnim meczu już nie grało czterech. Dzisiaj dochodzą do mnie informacje, że też mikrourazy mają dwaj zawodnicy, więc nie możemy zaskoczyć, nie możemy wpaść w taki rytm nasz dobry ligowy.
Po czterech kolejkach piłkarze KP z dorobkiem 10 punktów zajmują pozycję wicelidera ze stratą 2 punktów do prowadzących Czarnych Jelcz Laskowice. Kolejny mecz zostanie rozegrany na wyjeździe 4 września. Rywalem piłkarzy z ulicy Kolejowej będzie Odra Lubiąż.